Nie? Ale powiem to jedną rzecz. Oni te kurwy sobie wybory robią, kurwa, za tyle baniek, zamiast kupić respiratory, maski, bo szpitale nic nie mają, to oni mają to w dupie. Robią z nami co chcą, nie? Ale jeszcze jedna rzecz, która mnie najbardziej wkurwia, to ten Kaczyński, kurwa, pierdolony Duda. Bo tych chuj to dawno bym wyjebał, kurwa, na kopach, nie? Ale się wszyscy boją, kurwa. Boją się, ja się nie boję, skurwysynu, bo mam ich w dupie i wyjebane. I powiem to tak, Kaczyński, jakbyś stanął w twarz ze mną, to bym ci tak wypierdolił, żebyś się nie wiedział chuj jak się nazywasz, kurwa. Ty i twój brat żeście ukradli księżyc, kurwa, Jacek i Placek, kurwa, pierdoleni, a teraz, kurwa, mieszasz, skurwysynie, bo ty, kurwa, kim ty jesteś, kurwa? Ludzi zwalniają z roboty, kurwa, nie mają za co żyć, nie? A wy, kurwa, sobie wybory robicie? Po co, kurwa, do czego? Skurwysyny jesteście i tyle, wypierdalać mnie w chuj! Ty i Duda, kurwa, bo jesteście nikim, dla mnie jesteście nikim, kurwa. Ja na was na pewno nie będę głosował, bo tą kartką, co mam na was głosować, to sobie dupę wytrę, bo jest kryzys papierowy, kurwa. Papieru toaletowego brakuje. Ja se tą kartką dupę wytrę. I tobie powiem to w twarz, Kaczyński, wypierdalaj razem z Dudą, bo jesteście chamy, skurwysyny. Polska, kurwa, się niszczy, a wy co robicie? Nic, kurwa. Gówno macie nas w dupie. Wszystkich macie w dupie. Zwykłych roboli macie w dupie. Po prostu macie to gdzieś, kurwa. Skurwysyny jebane, zajebane, kurwa. I wypierdalaj w chuj, ty razem z Dudą, kurwa. Pisowski, kurwa, skurwysynie. Stokłosa ma rację. Jesteś chuj, gej, pierdolony pedał, kurwa. Rób loda, kurwa, Dudzie. Skurwysynie zajebany. Dziękuję. Jesteście za to, lajkujcie, nie? Chuj, nie wiem jak to długo będzie. Może mnie zamkną, może nie. Mam to wyjebane. Koniec transmisji, kurwa.